Siema, tu Oski pięć cztery cztery. Witam w kolejnym odcinku, już chyba szóstym, jak się nie mylę. W kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. W tym odcinku zajmiemy się budową tadam! Mojej ślicznej fontanny. To mi zajęło zaledwie trzy godziny, bo szkło troszkę miałem, a sandstone no nie trudno znaleźć. Nie, bo mam tu tyle piachu. Jeszcze zrobiłem takie podziemne przejście pod nią. No, pod nią, no nie podziemne. Tutaj będzie lawa, a ja zaraz wszystko wam wyjaśnię. Jak widzicie, mam trzy kubełki z lawą. Yy, tutaj na tym gruncie będzie lawa, a nad lawą będzie szkło. Muszę coś wykombinować, żeby się nie poparzyć, bo będzie źle. To mi zajęło też gdzieś tak godzinkę. Miałem kubełki. Ja pamiętam, chyba uzbierałem tego dużo, bo tam takie wielkie zbiorowisko lawy było, sobie zrobiłem tu takie coś. I miałem trochę dużo żelaza. No jak widzieliście wtedy właśnie w tamtym poprzednim odcinku ile żelaza było, jeszcze tam dalej było dużo. Więc zrobiłem sobie y, zbroję z żelaza. Nudziło mi się to pochodnie, tak pozostawiłem, bo tu ciemno było też. I jeszcze nie teraz, ale zajmiemy się hutą. Kręci mnie ta woda jakoś, nie wiem. Gdzieś tu są kubełki. Tak, jest. Są kubełki. Raz, dwa, trzy. Wszystkie weźmiemy. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kubełków mam. Nie starczy to chyba, nie wiem. Czy... Nie, dobra. Jest wszystko ok. Yy, e, dobra. Zobaczymy, może starczy szkła. Jak nie, to wytopię więcej. Wskakujemy. Nie, jeszcze nie. Najpierw. O tak. Żeby było bezpieczniej. Na tym poziomie będzie szkło. Lawę rozlejemy tu. Co? Tak mało? Daj se siano. Daj spokój. Dobra. Tu też mamy z głowy. Mogę tu jeszcze tymi zrobić, bo mam tego sporo. Kafelkami. Ale po co? Już mi się nie chciało. Tyle się przy tej fontannie narobiłem, że to dosłownie przychodzi wszystkie myśli. No, nie chcemy wpaść do tej lawy.
Jest. Już myślałam, że się tu nie rozleje. Widzicie? Już się jaśniej zrobiło. Ale mówię, nie wiem, czy mi lawy starczy. Chyba zostawimy to na później. Wielkiego otwarcia na razie nie będzie. Uj, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze potem jak będę miała lawę, to tutaj zrobię tak, że będzie równiuteńko, jak nieskończone źródełko wody. Jestem na poziomie pisma, więc pracujemy dalej. Trzy poszły. Jeszcze jeden. Patrzymy. Rozleję. To damy to na dalej. Wow! A to dobre. No to już wiem, jak robić. Ui. Teraz starczy. Dobra. No. Szkła nie starczyło. O, mamciu. Ja to się zawsze tak mam. Będziemy musieli rozwalić tak. O, matko. Dobra. To będzie moje wyjście. No, widzicie, tu jeszcze jeden kubek na ten, na rozlanie. Mam tu jakiś kilof. Proszę powiedz, że je. A po co mi kilof? Szkło. No. Wow. Nawet nie wiedziałem, że to mam. Ujdzie. Dobra, jedziemy dalej. Nie chce mi się marnować czasu na noc. Strasznie. Ale to tak będzie. No może przez wodę nie będzie widać, ale to będzie fajny efekt na pewno. Lawa pod wodą. Hmm. Nie będę tego przyspieszał. Tylko porozmawiamy sobie. No, rozlewaj się. O, rozlewaj. I dobra, moje. I jest dobrze. Jeszcze stąd musimy zabrać.
Wow, rozbite szkiełko. No ty, no nie no. Nie gadaj, że stąd. Będę się wziąć. Jest. Nie wiem, dlaczego nie chciało się wcześniej zrobić. Nie, no bożko. Mówię, abym zrobił to całe, ale no... Nie wiem, jakie są mody. I nie chcę ich używać. Wow. Tutaj też? Nie, tu nie. Ale to już jest yy, stałe. Tak jak tu. A tu się rozlewa. Nawet nie wiedziałem, że jest taki trik. Z wodą. Nie, no z wodą wiedziałem, ale że z lawą? Tu już nie wiedziałem. Stąd już nie mogę zabrać. Szkoda. Mm. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four, five. Wiecie co? Ja jednak przyspieszę. Ale ja głupi jestem. Niestety szkiełko, ale muszę cię rozbić. Wiecie co? Zrobię taki eksperyment, bo mam Audacity i przyspieszę ten filmik, ale nagram narrację w normalnym tempie. Więc będzie szybciutko, ale będziecie mnie słyszeć normalnie. No. Tylko muszę... Nie, mam lame for Audacity. Żeby, jak się nie mylę, pamiętam. Cicho. No, mój pies szczeka. Wybaczcie, jak to słyszycie. Ehm, to było dziwne. Cicho! Ten mój pies jest nieogarnięty. O, jest dobra. Nie wiem, dlaczego wcześniej ta lawa uciekła. Dobra. Skończę. Skończyłem? Wszędzie? Jest szkło? Nie zawali się? <laughs> E, nie zawali się. Ja cię pylę!
Niestety, ale musi stąd wyjść. O fuck! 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 O ja cię... Ja nie mogę! Ja nie mogę! Ja... O! Wilki mnie nie lubią! Wilki mnie nie lubią! Wilki mnie nie lubią! Ale też umiem skakać. Też umiem skakać. A mam cię. Nikogo nie ma? Jeszcze ktoś? Nie. Już nie. To masz szczęście. Wybacz, ale mi chyba kwiaty zżerasz. O! O, lak. Spadaj. Bo ci nie oswoję za karę. A nie, i tak bym ci nie oswoił, bo nie mam kości. Ha, idź łyso, i tak ci nie oswoję. Ha, ha, ha. I nie skacz, bo ci się nogi połamią. Wow. Wilki pojawiają się w nocy. No i fajnie. A no tak, no, wilki pojawiają się w nocy. Ta. Teraz, tak jak mówiłem, przyspiesz filmik. Ja! Dobijam je. E, przyspieszę filmik przy robieniu tego. O, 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 tu. Ale to było... Co? Nie, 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 nie. Ty, no ja. A już myślałem, że mi się uda. Nie, nie będę przyspieszał filmiku, mam problem. Lawa mi zniknęła. Obraziłem się. I mi... No. Bożko, jednak to nie działa. A już myślałem, że się zakończy się powodzeniem. Jednak nie. Więc niestety ucierpią na tym moje szkła. Lawa. Nie, to jest coś nie tak. Czemu ono znika? Może to źródło musi być bezpośrednie. Hmm. No fajnie, dzięki. A tego już nie mogłeś zalać. Fuck, ruszy się po mnie. Już nie. Fu, matko. Ale mi serce bije. O. O, już jest. Znikniesz, nie żyjesz.
Czyli nie będzie wielkiego otwarcia. W następnym odcinku, jak uzbieram lawy. Musiałaś mi to zrobić. No nie, dwa kubełki, cztery pola. Uda mi się? Tak. Uda mi się. Wow. Teraz znikniesz, nie żyjesz. Hmm, no, no to, to tak, tak ma to wyglądać. Wilki mi uciekły? Wilki mi uciekły. Nie lubię. Nie sam, jeden został, jeden mi lubi. Widzisz, miałbym tylko kogoś, bym cię oswoił. One mają dziwną mordę, jak się wkurzą. Hmm. <laughs> Taką eby. Dziwną. Hmm. Przykro mi, ale nie lubię wielkiego otwarcia. Nie mam lawy. Dobra, zobaczymy, co się da zrobić. Poniucham jeszcze. Yy, to tak miało być. Poniucham jeszcze w jaskini. No nie. Poniucham jeszcze w jaskini i spróbuję znaleźć więcej lawy. Jak znajdę, super. Jak nie znajdę, mam pecha. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, jestem. Poniuchałem i znalazłem następne źródło lawy. Ja to mam szczęście, ale ta jaskinia już się skończyła, już tam nic nie ma. Ja jeszcze potem pokopię yy, w ścianach. Mam takie szczęście, że jeszcze potem coś znajduję. Yy, dziwne. I może zobaczymy, może da się coś wykombinować. Ale gra by się postarała. Mogłem, mógłbym jeszcze napełnić yy, trzy. Bo trzy zostały i trzy mógłbym jeszcze napełnić. Ale cóż. Yy, mam trzy czwartego P H O. <laughs> Bo jedna druga to nie. Trzy czwartego. Dobra. Jedziemy. O. Oj, lawa znowu się coś nie postarała. Już mnie nie lubi. Na tyle się rozlała. To ja dam teraz tu.
Wow. O, już nie. I wow się skończyło. Mhm. A będę się... Nie, dobra, lepiej nie mówię. Bo tak się stanie. Już myślałem, że zrobię eksperyment. Jednak nie. Porozmawiamy sobie. Ja mam jeszcze w planach po tej fontannie nieszczęsnej z lawą. Mam w planach y, tutaj w Minecrafcie zrobić właśnie tą hutę. Kuchnię sobie zrobię. Tak. Y, sypialnię. Sypialnię to już mam pokoik. Widzieliście na początku, jak przedstawiałem wam dom. To widzieliście mój pokoik. Tam na górze. Tu o tamten, co tam jest. No ten wilk ciągle tu chodzi. On mnie naprawdę lubi. Też cię lubię, wilk. Yy, no, tam zrobię sypialnię. I od teraz tam będę spał, a nie tutaj yy, w domku, jak w holu. W salonie. Zrobię kanapę, oczywiście nie. Pokażę wam, jak się robi. No, może nie naturalnie, ale tak fajnie wyjdzie, że będzie fajnie. O. <laughs> No nie! No nie. Nie starczy mi lawy, znając życie. Gdzieś na tyle się rozleje. Ja mam pecha. Ja mam dosłownie pecha. O, tak o. I teraz ideolo starczy. Nie, nie, no. Nie wskakuj, bo się utopisz, piesek, wilku. I wtedy cię nie oswoję. I nie będziesz radosny. No. Najpierw mówiłem, że ja tu mam pecha, a teraz mówię, że ja tu mam szczęście. Hmm. No. Hmm. No, jeszcze byłoby lepiej, jakby mi szkło nie zabrakło. Nie mam kilofa. O kurde. Szybko! Szybko, szybko, bo odcinek muszę kończyć. Szybko, szybko, szybko. Yy, tu szkła na pewno nie mam. A tu mam, tu mam, tu mam. Proszę powiedz, mam, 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 mam. Proszę, proszę. Kurde.
Kurde! Nie mam. Czekajcie, dobra, ja y, zrobię cięcie i wytopię szkło. Dobra, jestem. Wytopiłem szkło i idziemy tam dalej za ten. Zamurować i robimy wielkie otwarcie na koniec. O, szybko. Noc mi w tym nie przeszkodzi. W nocy będzie jeszcze lepiej. O matko. Dawaj, dawaj, dawaj. Wiem, że cię na to stać. No, fajnie. No, hej. Jak się lawo znowu rozlejesz, to cię zabiję. I tyle. Myślę, że się dogadamy. Dobra, zrobione. Teraz bierzemy kubełek wody i tutaj bierzemy dirt. A gdzie to jest? To tutaj. I wylewamy wodę. Proszę bardzo. I oto wielkie otwarcie mojej boskiej fontanny. Myślę, że nam się udało. I to bardzo. Zobaczymy efekt. Czekajcie. I może ja się jeszcze prześpię, bo fontanny nie widać. To łóżko będzie tam na górze, nie? Cały czas mnie coś pije. <sighs> No i oto nasza boska fontanna. Bożka jest ona. O, ja cię nie mogę normalnie. A się podjarałem. Zarąbista jest. Ja nawet nie wiedziałem, żeby tak wyjdzie. Nie no, ale to, to epicko wygląda. Jeszcze tutaj zrobię to. Ale no, nie mam jej. No. Nie mam już. Dlatego pochodnie zrobiłem. Nie no, ale epicko. Jest fajnie. I jest dobrze. O ja. Nie no, super. Mi się to podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam się też to podoba. No, może nie świeci tak mocno, ale przynajmniej widać ten efekt lawy. Tak się fajnie światło odbija. No. Teraz ja sobie mogę to wskoczyć. Bo wyjdę. Dobra. To komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube i do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Minecraft. Na razie wszystkim i pozdrowienia.